Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartek drugiego tygodnia wielkanocnego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Jana słyszymy o tym, jak Pan Jezus w rozmowie z Nikodemem mówi o tym, że Bóg nie ogranicza darów Ducha, że Bóg nie ogranicza darów Ducha Świętego, że Duch wylewa z swojej obfitości łask. E, zobaczcie, że mówi dalej Pan Jezus, że możemy w życiu być ubodzy materialnie, ale nigdy nie będziemy ubodzy duchowo. Dlaczego? Bo Pan Bóg jest miliarderem w rozdawaniu łask, darów, które są człowiekowi do zbawienia, do życia potrzebne. Dlatego no, ważne jest to, abyśmy do Pana Jezusa przyszli, abyśmy do Pana Boga przylgnęli, abyśmy no właśnie żyli tym, czego Bóg naucza, czego Jezus, o czym Jezus mówi, do czego Duch Święty zachęca. Duch Święty z obfitości rozdaje, Duch Święty napełnia, Duch Święty pomaga. Oczywiście musimy się otworzyć na działanie Ducha Świętego, przyjąć miłość Bożą i naukę Pana Jezusa. I do tego nas zachęca dzisiaj Słowo Boże. Choćbyśmy byli materialnie ubodzy, to duchowo będziemy miliarderami, bo takim jest Pan Bóg względem każdego człowieka. Obdarzając go poszczególnymi łaskami, obdarzając go poszczególnymi darami do życia i zbawienia wiecznego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego czwartku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.